Pani, to ja, Ola. Dzisiaj zareagujemy na to, jak ciastek, co nam będzie robił ciastulcio, jak udajemy martwe. Ja udaję, bo za kamerą stoi kto? No tak, to jest Kinga. To jest nowy gość na naszym kanale, więc przywitajcie go gromkimi łapkami w górę i zaczynamy. Nie mogę. A kot chyba dywanem. Dobra, to jeszcze raz. Co on mi puls sprawdza, czy jak? X D. Mm, Miałeś mnie uratować! Mam gacie pod kolor bluzki. Nie będę pokazywać, bo YouTube nie skasuje ten film. Dobra, do następnego, pa pa!